Można by się było, kochani, zastanawiać, czy wy lubicie takie filmy z czterech liter, ale wy chyba kochacie takie filmy z czterech liter, więc piątek, piątunio, piąteczek, osiemnasta godzina. Co mógłbym dla Was nakręcić, jak nie moje netsu e, kochane, które u mamiczki jest e, zamontowane. Netsu sześć kilowatów. Poprzednio Wam pokazywałem, <laughs> jak mniej więcej taka pompa ciepła w budynku, który jeszcze nie był eksploatowany, nie było podłączonej ciepłej wody użytkowej, ile zużywa energii. No i <laughs> dzisiaj wygląda to troszeczkę inaczej, ponieważ Bangladesznicy tam równo hajcują i regulacja, <laughs> regulacja temperatury przy podłogówce opierała się na tym, żeby pchać na przykład czterdzieści stopni w podłogę, do takiej abstrakcji tutaj dochodziło, no i regulować temperaturę otwieraniem okna, bo to jest chyba najzacniejsze. I doszli skubani nawet przy ujemnych temperaturach do e, <laughs> czegoś takiego, że było im za ciepło. Jak to możliwe? Tego dowiecie się w tym odcinku. Kochani, żeby jeszcze poczuć skalę, jaka tutaj jest skala problemu e, zużycia, o którym za chwilę porozmawiamy, to jesteśmy w domu o powierzchni całych siedemdziesięciu metrów kwadratowych. A teraz lecimy do agregatu. Pierwsze co w naszym nędznym filmiku to pompa ciepła, troszeczkę już brudniejsza, niestety nikt o nią tutaj nie dba za bardzo. Chodzi nam teraz na grzanie ciepłej wody użytkowej. Ja tutaj w ogóle przyjechałem z powodu małej awarii. I przy grzaniu ciepłej wody użytkowej teraz mam chyba, nie wiem, siedemnaście stopni w zasobniku, brzmi ona tak. Powiem Wam szczerze, postarali się tutaj. Ta fabryka, zarówno sprężarki, jak i wentylatora w takiej szósteczce mało co słychać. Tutaj macie tabliczkę znamionową dla tych, co jeszcze nie, nie oglądali filmów z tego miejsca. Tak, wiem, biały kabel źle, niedobrze. A teraz lecimy sobie do środka i zobaczmy, jakie tutaj zaszły zmiany. Pierwsza podstawowa zmiana, która tutaj e, zaszła, jest taka, że teraz przedtem wisiał tutaj e, sterownik od pompy ciepła, ale było zbyt dużo kombinacji, ponieważ można było wsadzić w ręce, można było unieruchomić pompę, można było puścić na podłogówkę czterdzieści albo pięćdziesiąt stopni, więc co wylądowało? Najprostszy możliwy termostat pokojowy, taki, że popatrzcie, nastawiacie sobie, jaka jest temperatura. Pompa oczywiście działa wedle krzywej grzewczej, troszeczkę podniesionej i zawsze będziemy w stanie, nieważne czy jest lato, wiosna, <laughs> czy jest zima, w naszym dobrze ocieplonym domku osiągnąć na przykład, nie wiem, dwadzieścia pięć dwadzieścia siedem stopni. Lecimy teraz do... gdzie? Do jaskini prawdziwego mężczyzny. Dobra, jaskinia prawdziwego mężczyzny, <laughs> ujęcie pierwsze. Co zasługuje na uwagę? Po pierwsze, gustowne sklepienie Gustowne sklepienie, nie niebieskie, tylko sklepienie łukowe, tak? Tutaj sraj rura, jest fajnie. Tutaj mamy taką średniowieczną instalację oświetlenia, ładny e, zasobnik, to jest tak naprawdę pompa ciepła, która została tutaj, e, która została tutaj przystosowana, bo była to pompa ciepła mm, typowo do ciepłej wody użytkowej z wbudowanym kompresorem na górę, ale czego to klimatyzacja Katowice nie potrafi przerobić. No i idziemy do naszego obiektu westchnień, czyli do pompy ciepła. Jak widzicie, lecimy sobie, że tak powiem, na sztukę. Grzałka jest naduszona, żeby jak najszybciej zagrzać tej wodę, bo wszystko zostało wychłodzone. Czy Was mocno oszukałem? Nie mocno Was oszukałem. Aktualnie widzicie, że sprężareczka jest po prawej. Może wyłączę światło. Będzie, będzie zacniej, czy nie będzie zacniej? Będzie zacniej, tylko musimy dotknąć. Patrzcie, aktualnie jesteśmy w grzaniu ciepłej wody użytkowej. Mamy też załączone grzanie ogrzewania. Sprężarkę mamy po prawej, szesnaście stopni w środku. I teraz to, co chyba Was najbardziej tygryski interesuje, czyli lecimy sobie. No, chcę w menu, ale nie mogę, bo muszę odblokować. Problem były takie, że nawet jak chłopaki mieli tutaj zablokowaną, bo w, bo w sterownikach z Midei jesteśmy w stanie zablokować zmianę temperatury e, ciepłej wody użytkowej, załączanie, wyłączanie w ogóle ciepłej wody użytkowej lub zmianę temperatury lub załączanie lub wyłączanie e, centralnego ogrzewania. I powiem Wam, że nie jest to niestety idiotoodporne. Dlaczego? Ponieważ o ile nie są w stanie sobie załączyć, wyłączyć na przykład, przedtem nie byli w stanie, czy ciepłej wody, czy zmienić temperaturę ciepłej wody, to było idiotoodporne. Ale po lewej stronie, e, nawet jeżeli zablokowaliśmy możliwość załączenia, wyłączenia ogrzewania, co mogli zrobić? Mogli wejść sobie tutaj, e, próbować zmienić temperaturę, bo na przykład im było za zimno albo za ciepło. Co się wtedy działo? Działo się tylko tyle, że wyskakiwało takie potwierdzenie, że krzywa klimatyczna jest załączona, czyli krzywa grzewcza jest załączona, czy chcesz wyłączyć krzywą klimatyczną. No i niestety chłopaki sobie wyłączali krzywą klimatyczną. O, dokładnie tak to było. Patrzcie. I jakbym wyszedł z tego, to co? Pompa przechodziła nam na prostą, więc niestety nie jest to idiotoodporne. Dobra, lecimy sobie bez strój luli, bo jest piątek, piątunio, piąteczek, kochani. I lecimy sobie do yy, danych, parametrów yy, operacji. Hopa siupa. I od samej góry, bo tak prosiliście przedtem, mamy ekran zero zero. Tutaj macie, jak są poprzełączane poszczególne zawory na przykład, co jest aktywne.
Temperatura wody wychodzącej trzydzieści pięć stopni, przepływ wody zero przecinek dziewięćdziesiąt jeden niecały metr, moc aktualnie pompy pięć przecinek dziewięćdziesiąt trzy kilowata, no i wszystkie grzałki, które tutaj mamy, nie pamiętam, czy tutaj było sześć kilowatów czy dziewięć kilowatów grzałek, mamy też aktywo-, aktywowane. Poprzedni filmik, który wleciał na kanał, był z bodajże osiemnastego lutego i wtedy mieliśmy jakieś pięćset sześćdziesiąt kilowatogodzin. Jak chcecie i jesteście ciekawi, to wejdźcie sobie na tamten filmik, jakie tam szokujące dane były. Teraz mamy jutro prima aprilis, więc tak naprawdę mm, mamy gdzieś ponad rok, rok i dwa miesiące od ostatniego filmiku i zużycie widzicie, że już nie jest pięćset sześćdziesiąt kilowatogodzin, czyli tylko sześć tysięcy dwieście dwie kilowatogodziny. I teraz nasuwa się pytanie, czy to jest dobry wynik, czy to jest zły wynik. I powiem Wam, że nie wiem, co Wam na ten temat odpowiedzieć. Dlaczego? Ponieważ jak człowiek jest w jaskini prawdziwego mężczyzny, to różne rzeczy walają się po głowie. A tak naprawdę e, regulacja temperatury tutaj zużycia wody, mm, myślę, że zbyt dużego nie było i e, ten rachunek, który będzie tutaj wygenerowany, to zużycie kilowatogodzin, nie jest spowodowane ciepłą wodą użytkową. E, tutaj mają na górze bodajże prysznic i myślę, że on nie jest on hiper turbo mm, uczęszczany, chociaż trochę ochopa tutaj, e, tutaj mieszka. Myślę, że największy rachunek, który tutaj będzie, to jest właśnie zaogrzewany. Zaogrzewanie. Nie wiem, od jakiego czasu chłopaki właśnie regulowali sobie temperaturę za pośrednictwem otwierania i zamykania okna. Kiedy wyszli z tego trybu pogodowego, który Karol im ustawił, <laughs> więc niestety pompa ciepła potrafi być droga nawet przy podłogówce. No ale czego tutaj się spodziewać, jeżeli na przykład na podłogówkę klepiecie czterdzieści pięć albo pięćdziesiąt stopni, kto, kto zabroni, tak? E, <laughs> bo ten budynek, myślę, że spokojnie ta podłoga mogłaby się tutaj do tych temperatur nagrzać. Dlaczego? Bo chałupa jest wykonana z drewna, dodatkowo mamy tu ocieplenie od środka chyba wełną i od zewnątrz mamy dodatkowo ocieplenie styropianem, więc całkiem niezły termos. E, niestety, jest jak jest, ale wróćmy sobie na chwilę jeszcze do pompy. Dlaczego wróćmy sobie do pompy? Przelećmy sobie do końca, bo Was interesują te ciśnienia, ciule, mule, dzikie węże, że tak powiem. I potem powiem Wam, jaki był powód mojej wizyty tutaj, kochaneczki.
Parametry operacji. Dobrze, lecimy dalej. Byliśmy tutaj w zużyciach. Moc dalej koło sześciu. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Ile jest herców? Czas sprężarki. O, całkowity czas y, pracy sprężarki e, pięć tysięcy dwieście trzydzieści dwie godziny. Czy tutaj było ilość załączeń sprężarki, czy nie było? Nie pamiętam, jak to było akurat tutaj w tej pompie, w tym sterowniku. Nie widzę czegoś takiego, ale może klikam przez wszystkie ekrany, więc wy może to wypatrzyliście. Jesteście w stanie sobie, e, w stanie sobie podzielić i być zadowolonymi ludźmi. Jaki był powód przybycia tutaj Karola? No przecież, kurczę, normalnie bym tutaj nie przyszedł. Powód mojego przybycia był ten. Pompa obiegowa. Dlaczego? E, okazało się, że niestety pompa obiegowa, e, nie wiem, czy to się złożyło z jakąś awarią zasilania czy coś. E, zadzwonili tutaj do wynajmujący, tak, zadzwonili, że jest im zimno, że nie ma ciepłej wody, że nie ma e, ogrzewania. No i Karol dzisiaj przyszedł, resety, że tak powiem, bezpiecznikami nie pomogły e, <laughs> i trzeba było podejść, rozebrać urządzenie. Włączam sobie e, odpowietrzanie, patrzę, miga mi czerwona dioda i takie dziwne brze, bzer, bzyrczenie pompy mm, obiegowej. Co się wydarzyło? E, wydarzyło się tyle, że pompa ciepła niestety wirnik e, przereagował z tą wodą, która tutaj jest, odłożyło się troszeczkę e, kamienia, no i trzeba było pompę e, rozkręcić. Generalnie wystarczy odpiąć sobie wtyczki, które tutaj macie, jedną od sterowania, drugą od zasilania, odkręcić te cztery śrubki, które tutaj macie dookoła. Karol bawi i uczy, ciach. I musikiem wyciągacie wtedy cały tam ten element elektryczny, cały ten silnik i sterowanie pompy obiegowej. Można bez problemu wtedy ją oddzielić na tą część elektryczną, wyciągnąć z niej wirnik razem z taką blachą, która separuje właśnie tą część elektryczną, w której nie ma wody. No i najczęściej ta część wirnika tak będzie zatarta. Wystarczy to rozruszać, ewentualnie jeżeli nie chce ruszyć, to może jakimś odkamieniaczem i tak dalej potraktować. U mnie udało się to tylko rozruszać, no i całość ruszyła i takie otóż zadowolenie. Ciśnienie wstępnie do odpowietrzania, no bo trzeba było to wszystko rozwalić, ustawione dwa bary. Czekam, aż zagrzeje mi się woda w, ciepła woda użytkowa, tak, woda w bojlerze. Przełączę sobie potem jeszcze na centralne ogrzewanie i myślę, że będę się stąd, kochani, ewakuować. Patrzcie, jaka piękna poświata w tym tęczu, widzę ją, ją, Matkę Boską. No.
Kochani, to taki głupi filmik, bo wiem, że te głupie filmy kochacie, więc jeżeli je kochacie, to warto kliknąć przycisk subskrybuj, subskrybujencjować, tak, i łapka w górę dla Adriana więcej buły, bo to się właśnie w tym życiu <laughs> liczy. A ja składam tą pompę ciepła, czekam, aż jeszcze wszystko tutaj zabangla, aż się nagrzeje ciepła woda użytkowa i lecę do piątkowych, weekendowych obowiązków. Ahoj! <laughs> I teraz niech jeszcze raz ktoś mnie spyta.
Panie, ile ta pompa ciepła zeżre?
A ja niezmiennie odpowiem. Tyle, ile będzie potrzebowała. Na razie.